4, 3, 2, 1.
Intel told me my next target was Dr. Gunter Kreidel, an expert in rocket engines. He was traveling across town in an armored convoy. We believed he was carrying documents that would lead me to the V2 production facility, where the other three scientists were waiting.
Naciśnij tam.
I'd identified a point on the route where I could lay a booby trap and stop the convoy.
Czekaj. Aha, uruchom grę.
Naturally, the area was
Mer.
Ty, jesteś łysy. Kurwa, co już zacząłeś beze mnie?
No jak, kurwa. Dym.
Jak się kuca?
Nie wiem, on cały czas mi kuca. <laughs>
Ja pierdolę, jak się kuca?
No to jest...
X-em? Nie. C. Do. Oba. Czekaj, jeszcze sobie muszę.
Co ty tam żresz?
No bo kurwa sobie takie kanapeczki zrobiłem jakieś.
Lewy shift, alt. Dobra, przeładowanie luneta.
Jak się spruł, kurwa, co ty tam żresz?
No.
<laughs> Bo mogę, to żrem.
No. Puste płuca, e?
To chyba jak celujesz, to on powietrze wypuszcza. Wkurwia mnie to, że nie można przypisać na przykład, nie wiem, shifta pod jedno i pod drugie, tylko że jak biegnę, to mam sprint, a jak ten, a jak celuję, to mam wypuszczenie powietrza.
Mhm. Oznacz obiekt. No. Popatrz sobie na tryb wieloosobowy. Ja tam zaznaczyłem sobie... Dobra.
H, Y, U, V. HIV. Prawie HIV. Dobra.
Puste płuca.
Lornetka. Pod co lornetkę by? Kurwa.
Dobra, mi to pasuje wszystko.
Pod to co to celowanie tu.
Dawaj, gramy.
O, se kurwa.
Zostaw tam już tam, lecimy, bo to...
Czekaj, przywrócę domyślniej.
No. A, to jest skupienie. To dobre to jest.
A, no. Czekaj, przeszukaj zwłoki. Co ty pomijasz? Mina pułapka. Kurwa, już zabija. Już, beze mnie, najlepiej.
No, jestem ranny. Chyba możesz mnie uratować.
Ale go zjebałem. <laughs> Ty, no, ale jak?
No właśnie nie wiem, o co chodzi. Nie możesz mnie reanimować?
Nie. A skąd strzelał do ciebie?
No nie wiem, o co tu chodzi. Nie możesz nic ze mną podejść, nic mi zrobić, bo jesteś ranny 30 sekund. No i co?
A, spacja reanimuj partnera, a widzisz.
A, widzisz, no musi być reanimacja. Dobra, pięknie.
Się wychylasz, taki z ciebie snajper, jak z koziej dupy trąba. Do BF-a się przyzwyczaił.
I zaznaczaj obiekty, bo to też jest dobre.
H? Aha, nie? O kurwa, do domku. Zmieniam sobie na Thompsona. Albo nie, na pistola.
Czekaj, bo są dwa punkty. Jeden jest u góry.
Czekaj, explore. O, Niemcy, Niemcy, Niemcy. Słychać niemieckie świnie. Tutaj.
Cześć, kochanie. Przeszukaj zwłoki.
Do mnie to było to, kochanie?
Tak. <laughs> Chciałbyś.
<laughs>
Dobra. No to lecimy dalej, nie? Kurde.
Na jakich ustawieniach na ultra grasz?
Chyba. A jak?
Ja to samo. Ty, a co z tym celem? Co jest? A, czekaj. A, bo to dalej tam, tak? Można tutaj ręcznie zabijać?
Jest! Pięknie! 84,5 metra, 380 punktów dostałem. Ua! Kocham tą grę. Schowaj się za osłoną, to też jest dobre właśnie.
Ile punktów? 450? Mam.
Stary, rządzę tu. Jestem ranny.
Kurwa, no.
Musisz mi pomóc.
No wiem już ile. Tylko że ktoś tu mnie shotgunem.
Dobra. Trzeba się nauczyć.
O, w ogóle pokazuje tak jak w Splinter Cellu. Nie, ostatnią znaną pozycję.
Ta, ta.
Kurwy syny, no. Oh man! <laughs> Ej, ja mi nie pokazuje odległości. Jak ci pokazuje odległość?
To jak zabijesz kolesia.
O panie! 97 metrów. Same heady wchodzą. <laughs> I na slow motion to jest tak
Ale muszę sobie
zajebiście to wygląda.
pozmieniać parę rzeczy.
To ja ugryzę kanapkę.
No już sprawa tutaj jest załatwiona, wiesz?
Dobra. No, snajper.
No widzę właśnie, no.
Dostałeś.
Tylko gdzie?
Ja wiem gdzie.
A, też wiem.
Patrz na ciebie.
Jest, poszło. A, ha, ha.
A ty też masz moje zwolnienia?
A jak?
Czad. Oh man!
Jezus Maria.
Oh man!
A, to mu się... Oj, to bolało.
Zajebiste.
To bolało.
Akurat przycinka na streamie.
Ktoś ogląda?
Paweł. Dwie osoby oglądają w ogóle chyba. Czekaj. Nie.
Cześć, bracie! Haha!
Ej, w ogóle chyba 26 osób ogląda, nie?
Co ty gadasz?
Nie, czekaj, bo ja nie ogarniam trochę tego.
Dobra, możemy tutaj spokojnie sobie...
Nie, dwie osoby oglądają.
Tam jest jakieś przejście? Nie ma.
Fajnie, dwie osoby oglądają, tylko nie wiem kto. Aha, jedną jestem ja, a drugą jest Paweł, no tak.
Aha. Tak jest, trzeba zmienić gana.
Czekaj, bo tutaj jest ten.
Jak ty w ogóle odwalasz za mnie całą robotę?
Bo ja tą grę znam, wiesz? <laughs> Ja ją przeszedłem całą.
Jasne. Ta, ta.
No?
Naprawdę?
No poważnie, ja przeszedłem snajpera.
Co ty mówisz?
No, w trybie kampanii przeszedłem całą.
Ja...
Bardzo fajna gra.
Nie, bo ja chcę się tu poskradać, a ty mi dajesz.
Tutaj wybierz przedmiot z wyposażenia, przytrzymaj, wyceluj. Podnieś granat.
Kamień! Kurwa, mam kamień.
O, fucking shit, fucking shit, fucking shit.
Czekaj, a jak się celuje, bo nie przeczytałem tego. Nie wiem, jak rzucić, kurwa, kamieniem.
Tak, żeby był oddech, to E naciśnij.
Ty, to pokazuje w ogóle bicie serca.
Tak.
Bardzo opadają pociski, bardzo ta fizyka tutaj jest tak dopracowana.
No jest całkiem nieźle, no.
Jep. Czy nie jest tak, że jak mam go na celowniczku na krzyżyku, to trafię mu tam, gdzie... Czyli muszę trochę podnieść ten celownik.
Czasami trzeba podnieść wyżej, tak. Wow, <laughs> to musiało boleć.
Czekaj, z góry gdzieś snajper napierdala.
No jest, jest, jest. To musimy tak, wiesz, troszeczkę, ty z jednej strony, ja z drugiej, nie? Taka taktyka, żeby była.
Już go nie ma.
A zbliżasz sobie?
Tak, troszeczkę. Znaczy tam raz, tym nie wiem jak.
To dobrze. No zbliżanie kółkiem masz, nie?
No, no.
Jak wycelujesz. Dobra, możemy tutaj spokojnie sobie podejść. Jak naciśniesz Q, to masz odsłonę, nie?
Tak, tak, wiem.
I możesz się wychylać wtedy. Oj, tu... Ja pamiętam, to chyba będzie czołg. Czołg trzeba będzie rozpierdzielić. Z tego co pamiętam, tak. Albo będzie kawaleria taka będzie jechała.
Tylko że ja nie wiem... Nie wiem, jak się rzuca, bo mogę wybrać te miny, wiem, jak się wybiera. Ale nie wiem, jak je rzucić na ziemię.
O, mam dynamit.
Patrz.
Aha, dobra, ja to zrobię. I teraz patrz. Podkładam materiały wybuchowe. Jeden. I muszę jeszcze w jednym miejscu podłożyć.
Czysto chyba.
No też mi się tak wydaje. Dupa!
Chuje idą. Gdzie są? Jep. Kurwa, nie trafiłem, no. Ekstra.
Dobra. Czyli to by było wszystko.
Czekaj, ja muszę obczaić sobie sterowanie tutaj, bo...
Mhm. Ja wyłączę film.
Użyj osłony, lornetka. Użyj przedmiotu. Aha! F, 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 F. Ha, a ty co robisz?
No ja czekam na ciebie.
No ja też na ciebie właśnie. Dobra, czekaj, i teraz sobie wybieram to, na przykład kamień i F. A co robi kamień?
Wiesz, kochanie, że będziesz na filmie? <laughs> Co robi co?
Co robi kamień?
Kamień? No wiesz, pewnie rzucasz i rozpraszasz gdzieś tych kolesi.
A,
No to nie, to jak nie, w każdej szpiegowskiej grze, nie?
a bo to jest szpiegowska gra.
No jakby nie było. Jest jakiś ten styl tutaj. Ale powiem ci szczerze, ty, ja nie wiem, gdzie tu mam iść. No i co? Ty gdzieś polazłeś, cholera wie gdzie.
Ja jestem na górze tutaj.
A jak tam na tą górę wejść? Dobra, tu jestem. Ale czekaj, bo tu trzeba coś zrobić. No to bez sensu, nie, nie, bo to...
Pewnie pójdę dalej, zobaczę tam skąd cygani przyszli.
No nie, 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 czekaj, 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 czekaj. Dynamity są. Ale nie, w ogóle nie mamy znacznika, co mamy zrobić. Udaj się do punktu obserwacyjnego. Tam jest punkt obserwacyjny, wracaj się. I stamtąd musimy, tu będzie taka kawaleria jechać, wiesz?
I ta kawaleria, no z tych dynamitów poszorujemy. I polega bajer na tym, jesteś, słuchasz mnie?
Tak.
Że musimy wycelować ze snajperzy, czyli ty będziesz celował w tą, tutaj, po lewej stronie co jest, dynamit, a ja będę walił w auto.
No, widzę. Dobra.
I teraz tak. Dobra. Tylko czekaj, jeszcze raz, gdzie jest ten punkt? Tam. Tutaj nie ma wejścia. Tutaj od tej strony trzeba wejść.
Nie.
Chodź tu za mną.
Idę, idę.
Okej. Teraz tu trzeba iść. No tak mi pokazywał. A! I wszystko jasne. Teraz trzecia część wyszła. Czy wychodzi?
Czekaj, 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 właśnie wychodzi.
Kucnij. <laughs> Po cichu trzeba było.
Ale ja nie mam tłumika na tym.
No masz tłumika na pistolecie.
A.
To masz dodatkowe punkty za to.
Tak?
Tak.
Kurwa, no ja właśnie tak grałem w takie gry, no.
Spokojnie nauczysz się.
Ech. Czekaj, bo do mnie napierdala, nie wiem skąd w ogóle. Gdzieś jest. Gdzieś, a, na dachu. No dostał heada i...
Ja go trafiłem. Hehe. Dobra, wchodzimy dalej.
To wyżej trzeba?
Tak.
A.
Jak naciskasz tabulację, to on ci pokazuje, gdzie masz iść.
A.
Są dwa punkty obserwacyjne, poczekaj.
Kurwa, jeszcze wyżej.
Tędy trzeba iść. Kurwa, spadłem.
O, ja też, patrz.
Czekaj, spokojnie, no przejście jest tu.
Oczekiwanie na gracza mam. Chodź do mnie.
Spacja.
Pinaj się. <laughs>
Kurwa. Parkour.
A, jest cutscenka, dobra. <clears throat>
Klaus. Co napierdalać w to?
Dobra, daliśmy dupy. Źle zrobiliśmy wszystko. Znaczy...
A tam pierdolisz.
Jakiś achievement w ogóle mam.
No.
Snajper nowicjusz.
Mhm.
Znaczy, no źle, źle, ja się spóźniłem, wiesz?
Nie, no zajebiście wyszło.
No nie. Nie wyszło zajebiście.
Ściągamy ich stąd. Dawaj tego łysego. Kurwa, jak strzela z CKM-u. Pist. Pist. O, szybko poszło. Oho!
No. Zbiorniki trzeba strzelać.
Gdzie on jest?
Wycofaj się, wycofaj.
Ale kurwa prują.
Dobra, jeden zbiornik poszedł.
Ładnie, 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 ładnie. Muszę przyznać, że zajebisty jest to slow motion.
Nie wiem, skąd mi tu strzelają. Aha, jest.
Jakich zmiata po prostu. Tylko od czego zależy, czy pokazuje slow motion takie, czy pokazuje slow motion, jak przechodzi im przez ciało?
Zależy jak wy... No to wiesz, zależy gdzie wycelujesz. Jak perfekcyjnie w coś wycelujesz, to wiesz.
Aha, w ten sposób. A, bo one opadające są, no tak. Odległość ma znaczenie. No czekaj, no skąd oni walą? A stąd.
Okropna jest ta gra, w sensie takim, wiesz, brutalnym trochę.
No to dobrze, idealna.
<laughs> Kask dostał. Ale czad. Ale do nazistów trzeba tak strzelać, skurwysynów.
Kurwa, ściągnąłeś mi. Pizda.
No musimy się troszeczkę umawiać, nie? Ale wiesz co, ja teraz sam nie wiem do końca.
Nie, chyba musimy zejść tam na dół po prostu. Bo ja tamtego ściągnąłem. Niemieckiego. O, widzisz, tutaj.
No idę, idę za tobą.
Sanitariusz, sanitariusz! Niemcy. Dawaj, dawaj łysego!
No jestem za tobą.
Dawaj go! Ale szczela! Schowaj się! Idioto! Granata! Ale mi uciekł. Tu cię mam, tu cię mam.
Verdammte Scheiße!
Feta, feta, feta. Bam!
No i?
No nie wiem, co z nim. Spacją? Przeszukaj zwłoki.
A, przeszukaj zwłoki.
MP4... Ej, oddawaj mi. No dobra, przeszukałam.
Opuść obszar.
Przeszukałam zwłoki i opuszczam obszar. Jemy snajpery.
Cutscenka. No i taka jest pierwsza misja.
Krótka.
No.
Kontinuum. Jezu, ale natrzepałeś tych punktów. Ja pierdolę.
<laughs>
No, grubo. Grubo, grubo.
Wiesz co? Przerwę sobie zrobimy.
Mówisz?
Mhm.
Dobra.
Tylko teraz zastanawiam się, jak ja nie dam kontynuacji, to będzie... To właśnie ciekawe, co to będzie.
No to wyjście z gry i tyle, no.
Tak?
No.
No, chwilę, chwilę, bo moja przyszła i chce właśnie tam.
Dobra, dobra. Jakby coś, to tam SMS-a wyślij czy coś.
Jasne, jasne.
Elegancko.
Fajnie. No na razie.
Nara.
Dzięki, hej.